Gościem Radia Victoria jest dzisiaj Bartosz Matuszewski, kleryk Wyższego Seminarium Duchownego Diecezji Łowickiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Co słychać w Łowickim Seminarium? Bo odnoszę wrażenie, że panuje taka obiegowa opinia, że Łowickiego Seminarium to już nie ma. Tymczasem z tego, co słyszę, to nasi klerycy mają się całkiem dobrze.
Tak, to prawda, nasi klerycy mają się całkiem dobrze. Już teraz drugi rok z rzędu jesteśmy studentami przy krakowskim Przedmieściu. Tutaj razem z klerykami z Archidiecezji Warszawskiej formujemy się ku kapłaństwu. I nasze łowickie seminarium jak najbardziej ma się dobrze, bardzo dużo też się dzieje. Między innymi teraz na trzecim roku dzieje się bardzo dużo, ponieważ wystawiamy sztukę, o której zaraz powiem.
No właśnie, spotykamy się, żeby porozmawiać o spektaklu zatytułowanym Ikona. Na Facebooku można podziwiać plakat promujący to wydarzenie. Widzimy tam cień takiej znajomej postaci.
Tak, jest to cień, który przedstawia prymasa tysiąclecia księdza Stefana Kardynała Wyszyńskiego, ponieważ to on właśnie jest głównym bohaterem naszego spektaklu Ikona i myślę, że bardzo dużo osób domyśla się, że ksiądz kardynał, jak sam powiedział w swoim życiu, wszystko postawił na Maryję i właśnie do tego chcemy nawiązać, do tej maryjności naszego wielkiego prymasa tysiąclecia, który wszystko, co w swoim życiu czynił, odnosił do Najświętszej Maryi Panny. Natomiast w tej sztuce pojawiają się też inne postaci, postaci, można powiedzieć, z różnych dziedzin życia, ponieważ i z dziedziny duchowej, ale także z dziedziny świeckiej, które będą na tę ikonę w każdej scenie patrzyły. I patrząc na tę ikonę, będą podejmowały refleksję nad swoim życiem, nad swoją wiarą, nad całym swoim postępowaniem.
Widzimy tutaj nawet na plakacie pod napisem Ikona znajdziemy słowa z Ewangelii według świętego Jana. Oto matka twoja.
Tak, myślę, że tu warto wspomnieć o tym, że kiedy byliśmy na progu pierwszego roku, to tutaj tradycją warszawskiego seminarium, ale myślę, że też innych seminariów jest to, że każdy kurs wybiera swojego patrona. I u nas padły dwie kandydatury. Była to właśnie kandydatura Matki Bożej, ale także błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. I tutaj dla nas te dwie osoby są bardzo, bardzo ważne. Chcieliśmy odnieść do nich właśnie swój kurs, całą swoją formację zawierzyć. Ostatecznie po głosowaniu okazało się, że naszym patronem kursu będzie ksiądz Stefan Kardynał Wyszyński, ale to nie jest tak, że pominęliśmy Matkę Bożą, która przecież jest królową wszystkich świętych, która jest nad nimi wszystkimi. I właśnie teraz, kiedy nadszedł moment sztuki, postanowiliśmy połączyć niejako te dwie bardzo ważne osoby, Najświętszą Maryję Pannę oraz prymasa Wyszyńskiego, który przecież, tak jak wcześniej powiedziałem, nawiązuje w swoim życiu bardzo do Matki Bożej.
Widzimy, że postać prymasa Tysiąclecia ma specjalne miejsce w waszej formacji, ale dlaczego akurat prymas Tysiąclecia? Przecież mamy tylu świętych do naśladowania.
Tak, to prawda, mamy bardzo duży poczet świętych. Można bez liku wybierać bliskich nam ze względu na postawy życiowe, sposób życia świętych.
Ale prymas Wyszyński był prymasem i w ogóle cała jego kapłańska posługa była od początku w czasach naznaczonych bardzo licznymi trudnościami. Trudnościami związanymi z tymi, że trwała wielka walka z Panem Bogiem, walka z Kościołem, z wiarą, walka z religią w szkołach, walka z tym, żeby krzyże były w instytucjach publicznych i wieloma innymi rzeczami. I prymas Wyszyński w taki bardzo piękny sposób, taki bardzo oryginalny, to wszystko potrafił przezwyciężać. To znaczy potrafił być takim niezłomnym prymasem w tych czasach, walczyć o takie podstawowe wartości jak Bóg, honor, ojczyzna, ale jednocześnie wykazywał się w tym takim wielkim spokojem, wielką miłością także do swoich prześladowców, którzy przecież, co będzie w naszej sztuce pokazane, uwięzili go, prześladowali i chcieli go złamać, chcieli go przyciągnąć na stronę zła, stronę komunizmu. Prymas Wyszyński jest dla nas właśnie wzorem na każde czasy, a szczególnie na te współczesne, w których żyjemy, kiedy też dochodzi bardzo często do takiego wymieszania dobra i zła i ciężko jest je odróżnić od siebie. Mamy właśnie taki wzór człowieka, błogosławionego prymasa, który pokazuje nam, jak to bardzo umiejętnie robić.
Zatrzymajmy się teraz na chwilę przy samym spektaklu Ikona. Jak będzie wyglądał taki zarys fabuły? O czym traktować będzie ta sztuka?
Głównym bohaterem jest prymas Wyszyński, ale pojawia się także wątek błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, a konkretnie ten wątek związany z jego formacją, właśnie formacją klerycką w seminarium. Kiedy on jako kleryk razem z innymi alumnami był zaciągnięty do wojska, no i tam był poddawany różnym torturom, prześladowaniom słownym, fizycznym. Chcieli go przełamać na swoją stronę, żeby odszedł z seminarium, żeby z niego zrezygnował i żył w świeckim świecie. Aczkolwiek to padnie tak dosłownie w naszym spektaklu. Ksiądz Jerzy nie dał się złamać ani groźbą, ani torturami. On miał świadomość, że każde cierpienie odnosi do Chrystusa, że wszystko, co czyni, co robi, co mówi, robi to w imię Chrystusa, w imię też obrony Kościoła i Pana Boga. Ale oprócz księdza Popiełuszki pojawiają się także bohaterowie komunistyczni, którzy będą próbowali walczyć z naszymi chrześcijańskimi wartościami. Takim głównym bohaterem będzie Bolesław Bierut, który będzie pojawiał się bardzo często zaraz przy prymasie Wyszyńskim, albo obok niego, albo za nim, ale będą po prostu oni występować niemalże jednocześnie. I to pokazuje nam takie dwa światy walki. Świata wiary i świata władzy. I tu będzie ważyło się, co w życiu jest najważniejsze. I to też odnosi się do naszych widzów, którzy oglądając ten spektakl będą mogli podjąć refleksję do swojego życia.
Jak ta sztuka została przyjęta przez publiczność? Bo za wami już pierwsze spektakle. To jest na pewno taka sztuka jednak wymagająca od widza pewnej dozy skupienia.
Tak, to prawda. Jest to sztuka wymagająca, sztuka opierająca się na faktach. To jest konkretny dokument, konkretne postaci autentyczne, które przecież jeszcze tak niedawno żyły, były wśród nas. Ksiądz Jerzy Popiełuszko jest absolwentem warszawskiego seminarium, chodził po tych samych korytarzach, po których my teraz chodzimy.
Nasz spektakl premierowy miał miejsce 18 grudnia i już od tego czasu, kiedy ta premiera była właśnie dla księży biskupów warszawskich, łowickich, był też ksiądz arcybiskup nuncjusz, ale też dla naszych profesorów i kleryków, spotkaliśmy się z bardzo pozytywnymi opiniami i bardzo dobrym odbiorem. To znaczy padały takie słowa jak misterium, jak bardzo dobra sztuka, dzięki której szczególnie starsze osoby mogą wrócić do tych czasów i przypomnieć sobie, że przecież to było tak niedawno i dosłownie patrząc na nasze postaci, na prymasa, na księdza Popiełuszkę, przypomnieć sobie, jak wiele oni wywalczyli dobrego.
To było duże wyzwanie przygotować sztukę teatralną, bo taka inicjatywa kojarzy się może raczej ze szkołą filmową, a nie z seminarium duchownym.
Jest to bardzo duże wyzwanie, ponieważ oprócz tego, że naszym zadaniem teraz na trzecim roku, szczególnie w tym pierwszym semestrze, było przygotowanie spektaklu, to przecież cały czas trwała formacja. Formacja duchowa, intelektualna, formacja ludzka. Więc musieliśmy mieć świadomość tego, że rano są normalnie wykłady, zaczynamy dzień mszą świętą, a zaraz po wykładach poświęcamy każdy swój wolny czas, często czas studium, poświęcamy na to, żeby tę sztukę przygotowywać. Były to bardzo intensywne przygotowania, czasem nerwowe, wymagające od nas naprawdę zaparcia, przełamania też swoich różnych słabości, ale udało się i teraz cieszymy się już pierwszymi, tak jak wspomniałem, dobrymi opiniami, ale także liczną publicznością, która już była teraz w pierwszy weekend stycznia na naszych sztukach. 11 i 12 stycznia były te pierwsze spektakle dla ludzi z zewnątrz.
A gdzie i kiedy jeszcze będziemy mogli podziwiać tę sztukę?
Sztukę będziemy mogli podziwiać jeszcze 18, 19, 25 i 26 stycznia, ale także w dwa ostatnie weekendy lutego, również w sobotę i w niedzielę. I gramy te sztuki o godzinie 16 i 19 w sali teatralnej Antikwa Seminarium przy krakowskim Przedmieściu. Wstęp jest wolny i trzeba jedynie zarezerwować bilet za pośrednictwem strony www.teatrwmsd.waw.pl.
Na koniec jeszcze zapytam, czego życzyć klerykom Łowickiego Seminarium? Pamiętamy w modlitwie, jakich łask najbardziej potrzebujecie, o co się modlić?
Myślę, że obecnie potrzebujemy przede wszystkim światła Ducha Świętego, który będzie nam pomagał przede wszystkim w dobrym rozeznaniu tego, jaką Pan Bóg ma w stosunku do nas swoją wolę, co chce, abyśmy w tym życiu, którym nas obdarzył, czynili. I jeżeli jest to według Pana Boga powołanie do kapłaństwa, to chcemy prosić o modlitwę, abyśmy w tym powołaniu wytrwali do końca życia, abyśmy byli zawsze Panu Bogu wierni. Ale też prosimy o taką łaskę otwartości, abyśmy potrafili być otwarci, tak jak Pan Jezus, na wszystkich, wychodzić do wszystkich, słuchać wszystkich i nigdy nie zapominać o tym, że naszym celem jest właśnie niesienie Boga, niesienie Boga innym ludziom i świadczenie o Nim w każdej sytuacji naszego życia, i w tych dobrych, ale i w tych czasem smutnych.
Serdeczne Bóg zapłać za poświęcony czas. Gościem Radia Victoria był Bartosz Matuszewski, kleryk Wyższego Seminarium Duchownego Diecezji Łowickiej.
Bardzo dziękuję. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.